Traktorek Yanmar Y M dwa tysiące. Tak wygląda po remoncie. Tutaj pałąk został dorobiony. Jadę wolno, bo mi wolno. Silnik jest SWAP jeden dziewięć z Citroena Berlingo. Chłodnica od Kuboty, traktorka, filtr powietrza. Tutaj przerobiony dolot, chłodzenie. Dobrze pasuje, bo jest rozrusznik od strony silnika, nie od strony skrzyni biegów w samochodzie. Tutaj został dorobiony zbiornik na paliwo, około piętnaście litrów. Pompa do podnośnika z tyłu jest tutaj zamontowana. Koło pasowe na pasek klinowy było dorabiane i oryginalne przetaczane, zwężane. Tutaj był przód obniżony, żeby kołyska się zmieściła pod silnikiem i o miskę olejową nie wadziła. Przedni podnośnik dorobiony. Tłumnik od C trzysta trzydzieści. Skrócony tutaj. Kolanko hamulskie wstawione z przodu tak samo. Tu jest króciec dorobiony metalowy. Jedno wyjście zaślepione, dodatkowe. Tutaj jest zaślepione wyjście od e, nagrzewnicy. Węże hydrauliczne. Tutaj zawór do zamknięcia, jak do rozpołowienia, żeby oleju nie spuszczać. Tu jest dźwignia od przedniego podnośnika i od tylnych wyjść hydraulicznych. Obrotomierz, temperatura.
Belki bodajże są od C trzysta sześćdziesiąt chyba. Tylko dospawane oczka i przegięte. Te łączniki też są od trzydziestki albo sześćdziesiątki chyba. Łańcuchy do odciągów. Tak to wygląda sprężyny pod siedzenie ze sprzęgła od sześćdziesiątki bodajże. Jak dobrze mi się kojarzy. Z tyłu brzęczy pałąk, bo jest tutaj łączony i przez to tak grzechocze. Silnik został przykręcony na pompie listwowej i na gazie, że wkręca się tylko do dwóch tysięcy obrotów.